Redakcję arhn kropka E U wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
A R N dot E U.
Może jestem trochę stronniczy, bo uwielbiam i Civkę, i N-Gage'a, ale nie było chyba lepszego pomysłu w historii gier wideo niż przeniesienie kultowej cywilizacji na komórkę Nokii. Jest to wspaniała translacja kultowej strategii, a napis na pudełku nawet odrobinę zaniża jej jakość, bo implikuje, że jest to port pierwszej części, gdzie w rzeczywistości mamy tu do czynienia z wierną adaptacją wspaniałego Civilization dwa, które uważam za szczytowe osiągnięcie tej serii. Ponieważ jest to turowa gra strategiczna, która zarówno w oryginale, jak i w tym wypadku korzysta z oprawy graficznej dość symbolicznie, idealnie nadaje się na platformę, która nie błyszczy szczególnie w kwestii mocy. Pamiętam, że w okolicach premiery była to dla mnie gra zasysająca każdą wolną chwilę. Nadawała się wspaniale do grania pod stolikiem w szkole, w autobusie czy tramwaju, a ponieważ tury gracza są z reguły krótkie, a potem trzeba czekać, aż wykona swoje komputerowy przeciwnik, to grałem w nią nawet wracając skądś pieszo, zerkając tylko co kilka sekund na wyświetlacz i upewniając się, że nie kieruje się niebezpiecznie na czołówkę z najbliższą latarnią. To było wtedy, a teraz jest teraz i wydawać by się mogło, że port dwudziestosiedmioletniej gry na dwudziestoletni smartfon mógł nie postarzyć się zbyt dobrze. Bądźmy szczerzy, warstwa wizualna nie ma szans na zdobycie żadnych nagród, ale gameplay cywilizacji to niezbity dowód na to, że jest to gra ponadczasowa. Bo nawet odpalając ją dziś, mimo wszystkich ograniczeń technologii i platformy tamtej epoki, gra się w nią po prostu wyśmienicie. No ale może ktoś nie wie, na czym polega civka, więc w paru zdaniach wybieramy jedno z kilkunastu dostępnych plemion i zaczynając w roku cztery tysiące przed naszą erą, pędzimy przez pokolenia, dekady i lata ku współczesności, budując naszą tytułową cywilizację. Rozpoczynamy jedynie z grupką osadników, którymi wybieramy miejsce na swoją pierwszą osadę, a potem rozwijamy się ekonomicznie, wojskowo, kulturowo i naukowo. Żeby nie było zbyt łatwo, musimy jednocześnie koegzystować z innymi społecznościami. Jedne będą nam przyjazne i próbowały będą zawierać sojusze, inne widzą drogę w podboju. A ponieważ rozgrywka toczy się na przestrzeni tysiącleci, sytuacja zmieniać się będzie przez wieki jak w kalejdoskopie. Dyplomacja jest więc kolejnym kluczowym elementem na drodze do sukcesu. Ale ostatecznie wszystko sprowadza się do nieustającego wyścigu szczurów i pokazu siły. Aby przetrwać, musimy rozwijać się szybciej niż przeciwnicy, budować imponujące cuda świata starożytnego, poszerzać granice państwa i generować zasoby potrzebne do dalszej ewolucji technologicznej i militarnej.
Grę wygrać można na trzy sposoby. Podbijając wszystkich konkurentów, co da nam zwycięstwo siłą, budując statek kosmiczny i docierając do Alpha Centauri, zanim prześcigną nas inni gracze, by zdominować świat naukowo, albo po prostu dotrwać do roku dwa tysiące dwudziestego naszej ery, gdy gra kończy się pomyślnie dla wszystkich, którzy tego sukcesu dożyli. Mobilna wersja Civki dwa jest bardzo kompetentna. Z uwagi na prostą naturę systemu, na którym się znajduje, ograniczona jest jedynie do rozgrywania pojedynczych gier na losowych mapach. Nie rozegramy chociażby gotowych scenariuszy, ale opcje generowania światów są dość bogate. Możemy dostosować cechy takie jak rozmiar mapy, ukształtowanie mas lądowych, klimat i temperaturę, wiek planety wpływający na topografię, poziom trudności sztucznej inteligencji, zagęszczenie niecywilizowanych plemion barbarzyńskich oraz liczbę komputerowych wrogów z zakresu od trzech do siedmiu. Gracz ma też do dyspozycji aż dwadzieścia jeden grywalnych cywilizacji, więc jest to gra, w którą grać można praktycznie w nieskończoność, tworząc nowe losowe mapy i różne mieszanki ścierających się nacji. Pierwsze wrażenia mogą być trochę odrzucające. Po pierwsze dlatego, że w tej wersji gry nie ma w ogóle muzyki, a jedynie proste efekty dźwiękowe. Po drugie, mały wyświetlacz N-Gage'a wymagał mocnego żonglowania interfejsem, żeby wszystkie jego elementy mieściły się na ekranie. Pierwsze kilkanaście minut gry, nawet dla zaawansowanych graczy, polegało będzie na zapamiętywaniu, gdzie szukać konkretnych opcji. Po trzecie, z uwagi na ograniczenia pamięci, nie ma tu też animowanych ekranów dyplomacji czy minigry z dekorowaniem swojej sali tronowej z wersji pecetowej. Wszelkie akcje związane z komunikacją z innymi graczami toczą się z prostych, ale przynajmniej czytelnych, tekstowych okienek. Natomiast jeśli przebrniemy przez toporny interfejs i puścimy sobie w tle swoją własną muzykę, coś na co oczywiście N-Gage pozwalał, odkryjemy wierną i supergrywalną adaptację kultowej gry, która broni się dziś równie dobrze co dekady temu. W latach zerowych była to jedna z moich ulubionych wersji Civki, bardzo chętnie do niej wracałem i pomogła mi przeżyć niejedną nudną lekcję w liceum, więc jestem jej za to dozgonnie wdzięczny. Niestety wydana została w dwa tysiące piątym roku, gdy konsolofon Nokii dogorywał i nikt nie kupował już na niego gier. Sprzedawała się ona tak źle, że znaleźliśmy się w dziwnej sytuacji, gdy wydania prasowe Cywilizacji, wysyłane recenzentom z dużych mediów w dwa tysiące piątym, są wśród kolekcjonerów bardziej powszechne niż wydania sklepowe. Nawet ja mam w swojej kolekcji prasówkę Civki, bo była lata temu tańsza na aukcjach niż wersja publiczna. Jedyna aukcja na eBay dla tej gry w tym momencie wyceniona jest na prawie cztery i pół tysiąca złotych. Auć! To jedna z najrzadszych pozycji w bibliotece tego telefonu, ale nie posunąłbym się do stwierdzenia, że jest ona tyle warta.
Ale to fajnie, że mam prasówkę, bo jest od wersji sklepowej dużo ciekawsza. Ma bowiem w zestawie krążek mini D V D zawierający prawie dwieście megabajtów oficjalnych zwiastunów gry, screenshotów i wysokiej rozdzielczości asetów takich jak okładki, przydatnych dla czasopism i stron W W W, które mogły chcieć opublikować jakiś artykuł czy recenzję gry w czasach, gdy przechwytywanie obrazu z urządzenia było praktycznie niemożliwe. Na przykład na krążku znajdziemy siedemdziesięciopięciomegabajtowy plik wysokiej rozdzielczości, podzielony na photoshopowe warstwy, przedstawiający okładkę gry nawiązującą bezpośrednio do wydania pecetowego, która zdradza, że i tę wersję planowano nazwać Civilization dwa i najwyraźniej usunięcie rzymskich patyczków z logo wydarzyło się dość późno. W każdym razie Civka na N-Gage'a dostaje ode mnie łapkę w górę, mimo faktu, że wiem, że dziś trudno byłoby zachęcić kogokolwiek do zagrania w nią. Jako port natomiast jest grą pierwsza klasa.